Siemanko, z tej strony Metallowy. No i witam was w mapce Minecraft The Staircase, która jest horrorem. No i dobra, każą nam tutaj wybrać tekstur pack, który mamy w zestawie. Jeśli jesteśmy gotowi, mamy przeskoczyć do dziury, która jest przede mną. For the best experience, setting music off, ok. Music damy na off, sound 100%. Brightness 50, ok. Damy na 50. I particles minimum, ok. Damy w takim razie particlesy na minimum. No i dobra, możemy zaczynać. Skaczemy do czarnej dziury. Wow! What the... Okej. Schodzimy po schodach. Już mi się to podoba. Już mi się to podoba. Schodzimy niżej. Jezus! Wiecie co? Grałem w amnezję, więc to nie jest aż takie straszne dla mnie. Ale patrzę, czy nic za mną nie idzie. Jezu! Herobrine! Ja pieprzę! Dobra, cofam to, co mówiłem przed chwilą. Mimo że gram w to w dzień, i tak się boję jak cholera. What the fuck? Won! Pieprzone nietoperze! Ja pierdolę. Okej, schodzimy niżej. Niżej. Coś się dzieje. Coś się dzieje. Zaraz coś wyskoczy. Zaraz coś wyskoczy.
Coś się zaraz stanie. Jestem pewny. Coś zaraz będzie. Zaraz coś będzie. Nie daliby muzyki bez powodu. To jest wielkie propsy dla twórcy mapy. Zajebista. What the? Won! Won ode mnie! Szmato! Won! Nie zbliżaj się nawet, cuko! Niżej. Dobra, nic nie ma. Jezu! Herobrine! Ja pieprzę. What the fuck? Jaka to jest schizowa mapa. Ja jebie. Są niby tylko schody, ale... Ja pierdzielę. Krew. Krew na podłodze. Co dalej? What the fuck? To jest gorsze niż Slender. Zaraz coś znowu wyskoczy. Okej, schodzimy niżej. Jestem gotowy! Jestem na ciebie gotowy, szmato! Chodź tu, lewacka szmato! Kręci mi się w głowie. What the fuck? Ja! Bastard kurt! Ja pieprzę. What the fuck? Co to? Co to jest? LOL! Ja pierdzielę. Ja pieprzę!
Wszędzie krew. Okej. Prosta droga, uwaga! Chodź tu! Chodź tu! Come on! Nie boję się ciebie! Dawaj! Szmato pierdzielona! Come on! Come on! I don't scare! What the fuck? Ja pierdzielę! Co to było? What the fuck? Dobra. Jak widzicie, to był tylko sen. Tutaj leży mój budzik. Okej. Mapa by iMinecraft 1337. Naprawdę dzięki. Świetnie się bawiłem. Nadal napierdalają pioruny, dobra. Był z wami Metallowy, żegnam się z wami. Jeśli mapa ci się spodobała, jeśli to, co przeszedłem, właśnie ci się spodobało, możesz zostawić tą pieprzoną łapkę w górę. Ja już stąd wychodzę, na razie i cześć, pa!